Zima na Treasurze nie przyszła sama, tym razem przyniosła coś więcej niż śnieg. Tuż na północy za moim operatorem pękł lód, odsłaniając wyspę, której nikt nigdy nie powinien znaleźć. Zanim I N Q otworzy swoje bramy czternastego grudnia, najpierw musicie wybudować most. Ta konstrukcja, moi drodzy, zajmie Wam trochę czasu, a to, co czeka po drugiej stronie, nie będzie czekać wiecznie. Nowe ekspowiska, nowe zagrożenia i tajemnica, którą lód trzymał przez wieki. Dodatkowo, moi drodzy, od pierwszego grudnia Winter Event wraca odświeżony i przebudowany na prośbę graczy. Coś budzi się pod lodem, a my dopiero zaczynamy. Dobra, widzowie, wjeżdżamy w ten Winter Update. Zobaczymy, co tutaj przyniesie dla nas. To, co kiedyś było ukryte pod lodem, było ukryte z jakiegoś powodu. Zwiadowcy Zulatara podczas rutynowego patrolu odkryli nową wyspę daleko na północy od Timbra. Nigdy wcześniej jej nie widzieli. Przez wieki pozostawała ukryta pod ogromnym dryfującym lodowcem, który niedawno pękł w tajemniczych okolicznościach. Po otrzymaniu raportu Zulatar poczuł niepokój. Skontaktował się z najstarszym mieszkańcem Timbra, cichym pustelnikiem, którego pamięć przechowywała historie starsze niż osady na samej wyspie. Starzec ujawnił zapomnianą opowieść. Dawno temu na tej wyspie stała wielka świątynia, miejsce poświęcone najczystszemu światłu. Ale światło zgasło. Inkwizytorzy, którzy ją zbudowali, zostali przejęci przez demoniczne szepty, a wyspa popadła w straszliwą klątwę. Ci, którzy tam weszli, nigdy nie wrócili. Lód nie pochłonął wyspy, on ją zapieczętował. Słowa te głęboko zaniepokoiły Zulatara. Jeśli świątynia naprawdę należała do starożytnych inkwizytorów, a demony ją skorumpowały, to cokolwiek kryje się pod topniejącym lodem nie jest zwyczajnym zagrożeniem. Obawiając się, co może obudzić się tak blisko Timbry, Zulatar nakazał budowę ogromnego drewnianego mostu łączącego oba lądy. Wierzę, że obywatele Timbry, a być może całej Tibii, mogą stanąć w obliczu niewyobrażalnego niebezpieczeństwa, jeśli prawda o przeklętej świątyni północy nie zostanie odkryta. Teraz szuka odważnych poszukiwaczy przygód chcących zbadać tą zaginioną wyspę, jej ruiny i los inkwizytorów, którzy kiedyś chodzili po jej zamarzniętych korytarzach. To, co kiedyś było ukryte pod lodem, ostrzega Zulatar, było ukryte z jakiegoś powodu. Każda pomoc w tej eksploracji jest bardzo mile widziana. Sanctum's Edge to nowa lodowa wyspa położona na północ od Timbry. Drewno, liny i gwoździe są wymagane do budowy mostu, który pozwoli Ci dotrzeć na drugi brzeg morza i rozpocząć eksplorację. Gwoździe zostały dodane do trzech różnych stworzeń: Dwarf Guardy, Hero i Orc Brute. Gwoździe można też sprzedawać u N P C Gorim na Timbra. The Inquisition of Shadows, The Frozen Fate on Tibra.
Długo zanim pierwsi osadnicy dotarli do Timbry, szepty mówiły o inkwizycji, która zaginęła daleko na północy. Jedni twierdzili, że byli to heretycy wygnani z Skies i Carlin, inni, że wizjonerzy, którzy odważyli się szukać prawdy w świetle i cieniu jednocześnie. Stare kroniki wspominają o podróży do krainy, gdzie cisza śni o bogach. Większość uznała to za mit. Aż do teraz. W ostatnich miesiącach Timbrę zaczęły nawiedzać dziwne znaki. Rybacy zgłaszają odległe burze, które nigdy nie przemieszczają się. Kapłani czują, że ich błogosławieństwa słabną w zimnym północnym wietrze. Pochodnie palą się słabiej w pobliżu niektórych ruin. Jakby samo światło było tłumione. Zulatar otrzymał niepokojące raporty od zwiadowców, którzy wypłynęli poza znane brzegi Timbry. Mówią o zamarzniętym wybrzeżu, czarnych sztandarach częściowo pogrzebanych w lodzie i zarysie ogromnej struktury drzemiącej pod mrozem. Jeden z nich przysięga, że słyszał odległy śpiew niesiony przez wiatr, modlitwę, która nie należała do żadnego znanego mu Boga. Starszyzna Timbry mówi, że dawno temu inkwizycja została wysłana, aby oczyścić wypaczoną wiarę na północ. Żaden z nich nie powrócił. Przetrwał tylko jeden fragment raportu, wspominający o katedrze pod lodem, miejscu, gdzie słońce umiera każdego dnia. Teraz burze nad północnym morzem słabną, jakby coś pod lodem zaczynało się budzić. Zulatar wierzy, że cokolwiek tam zapieczętowano, nie zamierza już spać. Po cichu wzywa odważnych poszukiwaczy przygód do przygotowania się na nowe śledztwo, które zaprowadzi ich na sam koniec Timbry, no i dalej, poza bezpieczeństwo znanych nam brzegów. Na granicy tej zamarzniętej krainy mieszkańcy Timbry zaczęli używać nowej nazwy – Sanctum's Edge. Miejsce, gdzie światło i cień się spotykają, a nawet bogowie milkną. Coś czeka na północy. The Inquisition of Shadows nadchodzi wkrótce. Wejście do I N Q pozostaje zapieczętowane do planowanej premiery oczekiwanej około czternastego grudnia. Zalecane jest zbudowanie mostu wcześniej. Zajmie to trochę czasu. Dodatkowo, moi drodzy, Winter Event wraca w tym roku, odświeżony i ulepszony. Starannie przeanalizowaliśmy wszystkie wasze opinie z zeszłego roku i wprowadziliśmy ulepszenia, aby ta edycja była płynniejsza, bardziej nagradzająca i jeszcze przyjemniejsza. Magic Christmas Tree będzie teraz wymagać znacznie mniej Christmas Bombs i Girland, aby zwiększyć po prostu jej poziom. Nowa globalna wiadomość ogłosi top pięć graczy, którzy najbardziej pomagają w ulepszeniu choinki. Potwory z rajdu atakujące drzewo dadzą teraz dwa razy więcej expa i lepszy loot. Im wyższy poziom drzewa, tym lepsze nagrody. Boss eventowy Grinch da torbę z nagrodą każdemu graczowi, który zada wystarczająco dużo obrażeń. Rookgaard Raid również da dodatkowe przedmioty. Od pierwszego grudnia po Global Save serwerze, czyli od szóstej rano polskiego czasu, będziesz pomagać Santa Claus w codziennych misjach Frodo Bars w Gracze Rookgaard mogą jedynie wymienić Snowflakes na special prezent dwudziestego czwartego grudnia. Poproś Santa o misję, niektóre dają nagrody, inne nie. Potwory będą upuszczać Snowflakes przez cały grudzień. Potwory poniżej dwudziestu expa oczywiście są wykluczone. Tak więc możesz pomóc Mikołajowi w piętnastu misjach do dwudziestego czwartego grudnia, aby wymienić sto Snowflakes plus dziesięć ka golda na specjalny prezent zawierający Christmas Bundles, tokeny, a nawet pads. Zbieraj Christmas tokeny na unikalne stroje. Dwarf Outfit dziesięć tokenów, Elf Outfit dwadzieścia tokenów. Tak więc Christmas Tree startuje pierwszego grudnia po Save Serwerze, wydarzenie oparte na współpracy całej społeczności. Jak to działa? Od pierwszego grudnia po Save Serwerze każdy potworek powyżej dwudziestu expa lub więcej oczywiście zacznie upuszczać Christmas bombki albo girlandy. Im potwór silniejszy, tym większa szansa na drop. Używaj tych przedmiotów na choince w Thais na wschód od Santa Clausa. Każdy użyty przedmiot daje drzewku jeden exp. Drzewo ma pięć poziomów, zaczynając od poziomu pierwszego. Zmienia wygląd wraz z poziomami. Używając luk możesz zobaczyć, ile expa brakuje do kolejnego poziomu. Pasek zdrowia drzewa jest powiązany z jego doświadczeniem. Jeżeli chodzi o rajdy i nagrody, Bad Elves i Dwarfs będą atakować okolice Magic Christmas Tree, próbując sabotować święta. Każdy poziom drzewa ma własne potwory i mini-bossy. Im wyższy poziom drzewa, tym trudniejsi przeciwnicy, ale loot i exp lepszy. Potwory z rajdów mogą upuścić więcej bombek i girland, snowflakesy, rzadkie przedmioty takie jak Christmas Token, Christmas Present Bag oraz dodatkowe itemy. Rajd wokół Magic Christmas Tree odbywają się średnio trzy razy losowo w ciągu dnia z komunikatami piętnaście, dziesięć, pięć i minutę przed startem. Dodatkowo codziennie o godzinie dwudziestej piętnaście naszego czasu polskiego jest gwarantowany rajd. Dwarfy i elfy atakują falami od dwóch do pięciu fal co trzy minuty. Oczywiście też nie zapomnieliśmy o Rookgaardzie. Codziennie o dwudziestej pierwszej piętnaście bandyci, dwarfy i elfy atakują naszego Mikołaja Sleda. Ich złowrogi cel – ukraść renifery i prezenty przeznaczone na święta. Jako odważny Rookstayer musisz stawić im czoła i nie dopuścić do ich planu. Pokaż swoją siłę i odwagę, broniąc sań i skarbów. Santa's Helper szepcze o niesamowitych nagrodach, ekskluzywnym sprzęcie niedostępnym nigdzie indziej na Rookgaardzie, a także dodatkowych snowflakesach i cennej gotówce. Chroń Rookgaard i ducha świąt. Ocal sanie, strzeż reniferów i zachowaj magię tego sezonu. Sorki za mój głos trochę, ale jestem chory. Ledwo dałem radę to wszystko przeczytać dla Was, więc mam nadzieję, że filmik Wam się podoba i że Wam się podoba newsik. No i przechodzimy teraz do takiego podsumowania, które nagrałem jeszcze na dworze wcześniej.
Moi drodzy, teraz na freestylu na sam koniec. Mam nadzieję, że event Wam się spodoba. Zapraszam serdecznie wszystkich na treasura kropka online. I co, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Łapka w górę, subskrypcja i tak dalej, żeby być na bieżąco. I widzimy się na Treasurce. Elo.